Jeśli prowadzisz lokalny biznes, mam dla Ciebie szokującą informację. Kolosalna większość Twoich potencjalnych klientów nigdy nie zobaczy tego, co publikujesz w mediach społecznościowych. Nigdy. I teraz pewnie myślisz, no dobra Antek, rozumiem, ale co mam z tym zrobić konkretnie? Mój klient Kuba, zwrot z inwestycji w reklamy dla jego klienta z branży nieruchomości na poziomie 222 razy. Gama Meble piszą do mnie: Antek, błagam, wyłącz te reklamy, bo mamy tak zapchany kalendarz, że nie ogarniamy. A moja klientka Kasia z Vividly Content generuje kaloryczne kontakty dla kliniki stomatologicznej po 15 zł, podczas gdy konkurencja płaci kilkadziesiąt złotych za kontakt. Jak to zrobiliśmy? System Meta Ads dla lokalnego biznesu, który wyrzeźbiłem przez ostatnie lata, wydając na testowanie kilkadziesiąt tysięcy złotych i za chwilę przekażę Ci go kompletnie za darmo. A na koniec dostaniesz coś ekstra. Szablon kampanii kontaktowej dla lokalnego biznesu, ten sam, który przyniósł jednemu z moich klientów 23 leady w pierwszym tygodniu. Zostań do końca. Problem lokalnych biznesów. Wyobraź sobie taką sytuację. Idziesz do klubu, widzisz mega laskę albo mega faceta i puszczasz mu oczko. Problem polega na tym, że robisz to po ciemku. Zero szans, że ta osoba cię zauważy, nie? No ale dokładnie tak samo działają lokalne biznesy, które publikują posty, ale nikt ich nie widzi. To jest tak jakbyś, nie wiem, rozrzucał albo rozrzucała ulotki w pustym lesie. A brutalna prawda jest taka, że bez promocji twój content nigdy nie dotrze do wystarczającej liczby lokalnych klientów. Widzę trzy główne błędy, które popełnia prawie każdy lokalny biznes. Po pierwsze, albo w ogóle nie promują swoich postów, licząc na organiczny zasięg. Uwaga, niesamowity news. Organiczny zasięg już dawno nie żyje. Po drugie, promują te posty za jakieś śmieszne pieniądze. Serio, 5 zł dziennie to nie jest budżet reklamowy. To jest żart. Po trzecie, promują z niewłaściwym celem albo targetują tak szeroko, że trafiają do wszystkich, tylko nie do potencjalnych klientów. I to wszystko jest po prostu dramat, bo prowadzi do sytuacji, gdzie twój potencjał jest całkowicie zmarnowany, a szkoda, bo lokalny biznes ma często mega przewagę nad tymi dużymi graczami. Znasz swoją okolicę, masz kontakt z klientem, możesz szybko reagować. Szybka przerwa. Dzisiaj podczas odcinka może mi trochę siadać głos, może być trochę inny, no bo moja ulubiona firma, produkująca mój ulubiony suplement na odporność, postanowiła nie produkować już tego suplementu. Także jestem w trakcie poszukiwania. Jak macie jakieś polecajki, walcie śmiało w komentarzach. Chętnie wykorzystam. Fundamenty lokalnej promocji. Dobra, zacznijmy od podstaw. Jak właściwie targetować lokalnie? No bo tu jest taki pierwszy haczyk. Meta daje Ci taką opcję. Zasięg x kilometrów wokół adresu, ale to nie zawsze jest najlepsze rozwiązanie. Dla biznesów takich jak restauracje, salony fryzjerskie czy sklepy, zasięg 5-10 kilometrów jest idealny. Ale co jeśli prowadzisz gabinet stomatologiczny, który oferuje drogie usługi, albo jesteś deweloperem?
Wtedy możesz śmiało targetować całe miasto, a nawet okolice. To, co naprawdę ma znaczenie, to cel reklamowy i kreacja. I teraz uważaj, bo to jest absolutnie kluczowa rzecz. Dla lokalnego biznesu najlepsze cele to kampanie na kontakty, absolutny numer 1, ruch do Messengera, gdy kontakty są drogie i zaangażowanie wspierające lub na przykład gdy budżet jest bardzo mały. Promocja wydarzenia, gdy organizujesz lokalne eventy. I teraz pokażę Ci dokładnie, jak ustawić każdy z nich, ale najpierw spójrz na ten przykład. Gama Meble. Oni zaczynali od budżetu 30 zł dziennie. W pierwszym tygodniu pozyskali 5 leadów. W drugim tygodniu zwiększyliśmy budżet do 50 zł i dostali 12 leadów. A teraz piszą do mnie: Antek, wyłącz te reklamy, bo mamy zawalony kalendarz spotkań. Wiesz, to nie był żaden rocket science, ani jakieś skomplikowane targetowanie. Po prostu konsekwentnie stosowali system, który zaraz Ci pokażę. Kampanie kontaktowe. Dla takiego lokalnego marketingu to jest absolutna podstawa. I teraz dokładnie jak to ustawić. Cel kampanii, kontakty. Typ, formularz kontaktowy. Grupa docelowa, tutaj wybieramy lokalizację i zainteresowania. Zawężamy wiek i płeć, odpowiednio do naszej branży. Wykluczamy, jeżeli jest taka możliwość, osoby, które są już naszymi klientami. Swoją drogą, jak chcesz zobaczyć prawidłowy i diabelnie skuteczny proces ustawiania kampanii krok po kroku, koniecznie obejrzyj mój film w tym temacie. Link jest tutaj. Tam pokazuję cały proces od A do Z. Ale teraz chcę powiedzieć Ci o czymś, o czym mało kto mówi. Meta zmieniła możliwości targetowania lokalizacyjnego. Kiedyś mogliśmy wybierać między targetować osoby, które mieszkają w mieście X, targetować osoby, które przebywają w mieście X i targetować osoby, które niedawno były w mieście X. Ale teraz nawet gdy wybierasz opcję mieszkańcy, system i tak pokazuje tym, którzy również niedawno byli w tej lokalizacji. Co to oznacza? Że te reklamy będą się pokazywały również tym, którzy są przejezdni, którzy są jakimiś turystami. I takim absolutnym game changerem w tym momencie jest targetowanie na poziomie kreacji. I przejdźmy do tego. Musisz w samej kreacji, w tekście, w grafice, w filmie jasno komunikować, że mówisz do mieszkańców Wrocławia, Krakowa czy innego miasta, w jakim jesteś. Tylko w ten sposób jesteś w stanie odsiać te osoby, które nie są twoimi potencjalnymi klientami i właśnie to zrobiliśmy z Hardym. Początkowo mieli generyczne kreacje, targetowali w promieniu 5 km, generowało to leady, ale konwersja z tych leadów była słaba. W momencie, kiedy zmieniliśmy kreacje na takie, które bezpośrednio odwoływały się hej, mieszkańców Wrocławia, kliknij teraz, dużo łatwiej było nam pozyskać ludzi, którzy są konkretni i którzy faktycznie są z Wrocławia. Rozszerzyliśmy też promień wtedy promocji do 15 km, bo to kreacja lepiej łapała tych, którzy są potencjalnie zainteresowani, więc nie trzeba było się aż tak bardzo skupiać na grupie docelowej. I dlaczego to zadziałało? Bo jakiś randomowy przechodzień z innego miasta nigdy nie stanie się twoim klientem, nawet jeśli wypełni formularz i znaczna większość ludzi nie kliknie w taką reklamę, bo w ogóle to nie jest do nich, więc te reklamy nie będą szukać ludzi podobnych do tych, którzy nie kliknęli, tylko do tych, którzy kliknęli, a klikają tylko ci, którzy są zainteresowani. I teraz uwaga, ta sama zasada działa w każdej lokalnej branży. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak tworzyć zabójcze grupy odbiorców, zerknij na mój film o tym, o, jest gdzieś tutaj, jak ustawić idealne grupy odbiorców. Kampanie na zaangażowanie i wiadomości. Teraz przechodzimy do czegoś, co wielu lokalnych przedsiębiorców kompletnie nie ogarnia, a co może być żyłą złota. Kampanie na zaangażowanie i wiadomości. Kiedy używać takich kampanii na zaangażowanie? Na przykład, gdy dopiero zaczynasz i masz mały budżet od 20 zł dziennie, albo chcesz budować świadomość twojej marki lokalnie i twój produkt wymaga takiej szerszej edukacji, dłuższego tańczenia z klientem, zanim cokolwiek mu sprzedasz. Jak to ustawić? Oto dokładne kroki. Cel kampanii: aktywność albo ruch. Wybieramy dokładnie tą samą grupę docelową jak wcześniej, ale, i tu jest kluczowa różnica, kreacje muszą być oparte na wartości, na edukacji, nie na sprzedaży. A skoro mowa o kreacjach, koniecznie sprawdź mój film o najlepszych kreacjach reklamowych dla Meta Ads, gdzie pokazuję dokładnie, jak tworzyć kreacje, które miażdżą konkurencję. Link jest w rogu. Wracając, rozkładasz to tak. Kampanię z kontentem edukacyjnym na zaangażowanie lub ruch na profil instagramowy, około 30 zł dziennie, z postami typu 5 największych mitów o branży, dlaczego warto zacząć coś tam, mówimy tutaj oczywiście o twojej usłudze czy produktach. Kampanię na ruch, na wiadomości do osób, które zaangażowały się w treści oraz do grupy idealnych klientów, załóżmy 50 zł dziennie. I teraz rezultat to są niziutkie koszty pozysku. Serio, kampanie na wiadomości to jest petarda dla lokalnych biznesów. Są idealne, gdy twoja usługa wymaga jakiejś dłuższej interakcji czy rozmowy przed zakupem. Klienci mają milion pytań przed podjęciem decyzji. Jeśli chcesz budować osobistą relację z potencjalnymi klientami. Jak to ustawić? Bardzo podobnie jak kampanie na kontakty, ale z celem ruch. Zobacz, co ważne, takie kampanie na wiadomości mają jeszcze jedną mega zaletę. Kiedy już odbierzesz wiadomość od potencjalnego klienta, masz szansę na naprawdę głęboką rozmowę z klientem i tekstową rozmowę z klientem. Tylko najpierw sprawdź, czy kampanie kontaktowe nie działają lepiej i telefony nie konwertują dla ciebie znacznie łatwiej. Nie idź na łatwiznę. A teraz trzecia strategia, która jest absolutnie kozacka dla biznesów opartych na wydarzeniach, czyli promocja wydarzeń lokalnych. Jeśli organizujesz jakiekolwiek wydarzenia, warsztaty, jakieś dni otwarte wyprzedaże, spotkania, to ta część jest absolutnie kluczowa dla ciebie. No bo wiesz, promocja wydarzenia to nie jest coś takiego, że tworzysz wydarzenie, wysyłasz do znajomych, udostępnij i nagle czary mary, ludzie się pojawiają. To jest troszeczkę bardziej skomplikowane i musisz przestać liczyć na to, że ludzie się sami zapiszą. To jest cała strategia, która zaczyna się co najmniej 2 tygodnie przed takim wydarzeniem, a to mój sprawdzony schemat.
14 dni przed wydarzeniem startujesz sobie z kampanią na zaangażowanie, promujesz posty, budując świadomość. 10 dni przed wydarzeniem uruchamiasz kampanię na samo wydarzenie, 5 dni przed wydarzeniem dodajesz kampanię na wiadomości, odpowiadając na pytania i 2, 5 dni przed wydarzeniem robisz post przypominający, taki z celem na zaangażowanie i przypominasz tym ludziom o tym, że takie wydarzenie ma miejsce. Budżet 30-50 zł dziennie, może być więcej, ale uwaga, jest jeszcze jeden trik. Wykorzystaj FOMO, czyli Fear of Missing Out, taki lęk, naturalny ludzki lęk przed przegapieniem okazji. W jaki sposób? Ograniczając liczbę miejsc, ale serio, naprawdę ogranicz, nie ściemniej. Komunikować, że zostało tylko x miejsc, też zgodnie z prawdą, pokazując zdjęcia i filmy z poprzednich wydarzeń i jeżeli masz do tego dostęp, użyj takich relacji uczestników, gdzie oni mówią, jakie super to było. Mówimy tutaj o poprzednich edycjach twojego wydarzenia. Dla przykładu taki mój klient, firma wnętrzarska z Krakowa, organizowała takie wydarzenie Dzień Projektanta Wnętrz. Limit 15 osób, budżet promocji 500 zł przez 10 dni. Rezultat 42 zaproszenia, czyli musieli odmawiać ludziom, 15 osób na wydarzeniu i 9 nowych klientów, którzy zamówili projekty łącznie na 120 tysięcy złotych, więc tu zwrot z inwestycji był 240 do 1. A udało się to tylko dlatego, że ten system promocji był spójny, z góry zaplanowany i wystarczająco wysycił, nasycił tych klientów, którzy chcieli tam przyjść. Teraz jak połączyć te wszystkie strategie w jeden spójny system? Strategia pełnego mini lejka. Teraz połączymy wszystko w jeden spójny system. Taki mini lejek marketingowy dla lokalnego biznesu. Zobacz na to. Na górze tego mini lejka masz kampanię na zaangażowanie. To daje największy zasięg, najniższy koszt. I one są skupione na budowaniu świadomości. W środku są kampanie na wiadomości, kontakty, wydarzenia dla osób, które już znają Twoją markę, a na dole bezpośredni kontakt z klientem, jeżeli jest taka potrzeba, czyli ofertowanie, spotkanie w firmie, rozmowa. Ech, no ale jak gadać z tym klientem, żeby sprzedać? O tym też nagrałem mega konkretny film, nie zgadniesz, gdzie znajdziesz link. I jak to rozplanować budżetowo? Tutaj jest kluczowy punkt, bo wszystko zależy od charakteru Twojego biznesu. Jeśli Twój biznes opiera się na rozmowie telefonicznej z klientem, na przykład nieruchomości, czy jakieś specjalistyczne usługi, czy jakieś doradztwo, wtedy 40% ładujesz w kampanię na zaangażowanie, a 60% na kampanie kontaktowe. Jeśli Twój biznes opiera się na rozmowie telefonicznej z klientem, na przykład nieruchomości, jakieś usługi specjalistyczne, doradztwo, wtedy 40% na kampanię na zaangażowanie, a 60% na leadówki. Jak Twój biznes jest taki bardziej sklepowy czy usługowy, gdzie klient nie musi od razu z Tobą gadać, to rozdzielasz to 50-50. Połowa zaangażowanie i połowa kampania na wiadomości albo kontakty. Dla przykładu Kuba zaczynał od zera, budżet 1500 zł miesięcznie, a jego pełny lejek wyglądał tak. 40% na kampanię na zaangażowanie, czyli ruch na Instagram i takie reelsy edukacyjne na temat tego, jak pozyskiwać kontakty w branży nieruchomości. Typowy kontencik dla jego potencjalnych klientów, żeby ich trochę podgrzać i 60%, wtedy mamy stówę, na kampanie kontaktowe, Takie precyzyjne, targetowane do potencjalnych klientów albo do podobnych do tych, którzy się angażowali. Po 3 miesiącach gościu generował leady za 40-50 zł i każda taka transakcja, którą domykał, generowała mu przychód na poziomie 10-15 tysięcy złotych. I ten sam system robił nie tylko u siebie, ale wdrażał go też u swoich potencjalnych klientów i właśnie to wygenerowało mu ten legendarny ponad 200-krotny zwrot. A kluczem jest to, że nie próbował od razu sprzedawać. Najpierw budował zaufanie i pozycję eksperta, dopiero potem konwertował ludzi na klientów. A wiesz, co jest najbardziej kozackie? 80% jego klientów mówi, że trafili do niego przez Facebooka, chociaż technicznie przeszli przez cały lejek marketingowy. A teraz najczęstsze błędy przy wdrażaniu pełnego lejka lokalnie. Za szybko przeskakujesz do sprzedaży. Nie masz spójności w komunikacji między kampaniami. Niewłaściwie rozkładasz budżet, także pamiętaj, zasada 50 na 50 albo 60 do 40. Nie masz cierpliwości, bo system potrzebuje trochę czasu, żeby się rozkręcić. Chcesz umieć ustawiać kozackie lidówki? Nagrałem naładowany mięsem osobny film o budowaniu kampanii kontaktowych, jak pozyskiwać kontakty przez Meta Ads. Znajdziesz go w rogu, tam pokazuję krok po kroku, jak ustawić formularze, jakie pytania zadawać, jak znacznie obniżyć koszt pozyskania leada. A teraz, zanim dam Ci prezent, podsumujmy wszystko, co właśnie Ci opowiedziałem. Podsumowanie. No dobra, to ogarnijmy, co już wiemy. Przeszliśmy razem przez kompletny system pozyskiwania lokalnych klientów przez Meta Adsy. I zamiast chaotycznego działania po omacku masz teraz pełny lejk, który naprawdę działa. Kampanie na zaangażowanie, które budują świadomość i pozycjonują Cię jako eksperta lokalnie. Kampanie na wiadomości i kampanie kontaktowe, które pogłębiają Twoją relację, odpowiadają na pytania, a następnie konwertują w zainteresowanych klientów gotowe kontakty. I bezpośrednia rozmowa z klientem, która podgrzewa go i sprzedaje mu produkt. Widziałeś już, jakie kozackie rezultaty osiągają moi klienci. Kuba, 200-krotny zwrot z inwestycji w reklamę na nieruchomościach. Gama ma tak dużo klientów, że piszą: Antek, wyłącz te reklamy, mamy zapchany kalendarz. Hardy, znaczny wzrost ilości klientów i spadek kosztów pozyskiwania we Wrocławiu w 2 miesiące. Kasia z Vividly Content, leady po kilkanaście złotych dla kliniki stomatologicznej w Szczecinie. I co jest najważniejsze, nie musisz być jakimś mega ekspertem od reklam, żeby to wdrożyć. Pokazałem Ci dokładnie krok po kroku, jak ustawić każdy element tego systemu. Masz też linki do moich filmów, gdzie naprawdę omawiam szczegółowo wszystko to, o czym mówiliśmy. Jak ustawić kampanię krok po kroku, jak tworzyć skuteczne kreacje reklamowe, jak budować grupę odbiorców, jak pozyskiwać kontakty. A teraz, jak obiecałem, mam dla Ciebie konkretny bonus. Przygotowałem specjalny szablon kampanii kontaktowej dla lokalnego biznesu z gotowymi kreacjami, szablonem tekstów reklamowych, które możesz sobie wypełnić. No dobra, ale gdzie jest haczyk i jak to otrzymać? Nie ma haczyka, wystarczy, że do mnie napiszesz na Instagramie wiadomość lokalnie i od razu Ci go wyślę. Ten szablon zawiera dokładnie te same ustawienia, które generują super wyniki dla moich klientów. Jeśli film był dla Ciebie wartościowy, łapeczka, subskrypcja i daj znać w komentarzach, jaki lokalny biznes prowadzisz. Chętnie pomogę Ci z dowolnym pytaniem. Wal śmiało.